Cześć Wam wszystkim, dla tych, którzy mnie nie znają, jestem Norbert z kanału agroJD, a dzisiaj opowiemy Wam o filtrach DPF i o filtrach Odmy, tak jak obiecaliśmy. I jest to materiał na kolejny osobny odcinek, żeby nie były te odcinki za długie, nagramy to osobno. Udało nam się chwycić stojący za nami ciągnik, akurat jest na serwisie, ciągnik serii 8R. Fajna sprawa akurat, bo posiada ten filtr, widać go za mną. Posiada też filtr odmy, trochę w innej postaci niż w mniejszych ciągnikach, ale będziemy mogli przynajmniej pokazać Wam, jak to działa, gdzie to się znajduje, co ma za zadanie zrobić. Bez przedłużania przejdźmy do pokazania Wam filtra DPF, a w późniejszej kolejności opowiemy Wam o filtrze odmy. Filtr DPF, czyli filtr cząstek stałych, ma za zadanie wyłapać wszystkie sadze tak naprawdę, bo to są głównie sadze powstałe w wyniku spalania paliwa i tu je właśnie zgromadzić. To akurat jest ciągnik serii 8, tak jak już wspomniałem. Ma, tak jak większość ciągników z normą Tier 4, filtr suchy, czyli wypalany i opróżniany tylko i wyłącznie zwiększoną dawką paliwa. W nowszych ciągnikach z SCR-em, czyli z AdBlue, to już są filtry mokre, czyli tam dodatkowo mocznikiem jest to, że tak powiem, oczyszczane. Tu jest filtr suchy. I powiem Wam takie najważniejsze ciekawostki, żeby nie przedłużać. Filtr ważny o tyle, że on nie jest wieczny. Sadze, które się tu nagromadzają, powodują wzrost ciśnienia w tym filtrze. Łapią tu czujniki i ciągnik Wam odpala proces samooczyszczania, tak? Najważniejsze, nie przerywajcie tego procesu, jeżeli macie możliwość. On oczywiście tego nie zrobi byle kiedy, zrobi to w momencie, gdy będzie na pewno silnik odpowiednio rozgrzany, bo to jest warunek. Wtedy zapoda większą dawkę paliwa, czasami też lubi sobie przydymić troszeczkę, wypluwając gdzieś tam te niepotrzebne nadmiary tej sadzy, czy tam produktów jej spalania, tak? Nie przerywajcie tego, dlatego że jeżeli zrobicie to zbyt wiele razy, on się po prostu przytka częściowo i wtedy będą błędy, gdzie musiał przyjechać serwisant i czy ktoś z wiedzą i zrobić taki tryb serwisowy wypalania, co też będzie Was niepotrzebnie kosztowało. Zazwyczaj da się uratować jeszcze taki filtr na jakiś czas, ale to już są niepotrzebnie wydane pieniądze.
Ważna sprawa, nie zostawiacie tych ciągników z filtrami DPF niepotrzebnie na biegu jałowym, tak? Jeżeli macie tą możliwość, przestudźcie minimalnie turbosprężarkę, minutka dosłownie wystarczy na jej wyhamowanie, ostudzenie, zgasić. Niech nie chodzi na biegu jałowym, bo się bardzo wtedy przytyka ten filtr, nie lubi, nie znosi tego, to jest zabójstwo dla niego. Nie przerywajcie tych procesów, pozwólcie temu filtrowi się oczyścić. I teraz bardzo ważna sprawa, tak jak już powiedziałem, nie jest to wieczna rzecz, dlatego że ta sadza, gdy się tu wypala w momencie samooczyszczania, produktem, który z niej, że tak powiem, zostaje tutaj, jest sadza, jest popiół, tak? No to jest tak w piecu, jak w piecach w naszych domach, tak? No spalamy tam drzewo, węgiel, różne tam dziwne rzeczy, czasami może i nawet śmieci, o, ekolodzy teraz będą bardzo wojować. Nie wiem, ja mam nadzieję, że nikt z Was śmieci nie pali już, że to już minęło. No i co zostaje nam w popielniku w tym piecu? No popiół. Tu tak samo zostaje popiół. On się tutaj nagromadza. Oczywiście to są minimalne dawki, no ale przez całe życie tego silnika jest tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. No i w momencie, gdy tego popiołu się nazbiera odpowiednia ilość, ten filtr, że tak powiem, no kończy się jego pojemność i następuje jego wyeksploatowanie. No i niestety to jest moment, gdzie trzeba ten filtr wymontować i dać do firmy, która się zajmuje wypalaniem takiego filtra w piecu, tak? Wtedy się przywraca tak naprawdę. Najczęściej się udaje przywrócić jego taką fabryczną, powiedzmy, sprawność i on jest znowu pusty, tych popiołów się pozbywamy, no albo niestety nowy filtr w momencie, gdy jest jakieś uszkodzenie i nie da się tego zrobić, no to niestety jest to ból, bo no w takim na przykład ciągniku serii 8, no to koszt filtra to jest 50 chyba parę tysięcy złotych, tak? Wypalenie, nie wiem, koło 5, 10, tak? W tym przedziale. I niestety to też kiedyś następuje, tak? Wiedzcie o tym. I taka ważna jeszcze ciekawostka, wiem, że niektórzy użytkownicy poradzili już sobie z tym filtrem raz na zawsze, czyli go po prostu wycięli, tak? Przyjechała firma, oczywiście nie jest to nie do końca zgodne z prawem, ale no póki co jeszcze nikt z tym jakoś mocno nie walczy. Wtedy taki filtr jest w środku pusty, program jest oszukany, że wszystkie czujniki widzi i ten problem z wypalaniem mamy, że tak powiem, z głowy, co uważam, że nie wpływa, moim zdaniem osobistym oczywiście, jakoś mocno na ekologię na naszej planecie, bo uważam, że ten silnik, nawet jeżeli ma wypruty ten DPF, ale jest sprawny, tak? Czy ma sprawne wtryskiwacze, pompę, jest sprawny, tak? Nie ma przedmuchów, zdrowa jednostka, to uważam, że on nadal spełnia normy, on nie emituje więcej gazów. No ale niestety no, ekolodzy bronią naszej planety i wymyślają nam takie właśnie prezenty dziwne.
I myślę, że to jest z tych rzeczy to tyle. Tam gdzieś tam pewnie migło Wam takie zdjęcie, że no jak jest taki ciągnik z takim DPF-em, no to on tak naprawdę tą rurę w środku to ma czystszą niż na zewnątrz zazwyczaj. To jest taka cecha charakterystyczna. Gdy tego DPF-a już nie ma, to zazwyczaj ta rura już niestety no, zaszła nam jakimiś tam sadzami, bo po prostu one się wydostają na zewnątrz, tak normalnie do atmosfery, tak jak w starych, zwykłych silnikach, które tych DPF-ów nie miały. Myślę, że to tyle. Powiedzmy sobie o filtrze odmy. Filtr odmy w ciągniku z filtrem DPF-a to jest filtr, uważam, bardzo ważny na co dzień, chyba nawet ważniejszy od filtra DPF-a. Dlaczego? Już o tym Wam mówię. Przy tym ciągniku, jesteśmy przy tym samym cały czas, filtr odmy jest troszkę inaczej zbudowany niż przy mniejszych ciągnikach, bo nie posiada tego oto wkładu, tak? Tutaj jest swoisty separator, który jest bezobsługowy, bo jest to po prostu duży silnik i ten filtr musiałby być wielkich rozmiarów i bardzo często wymieniany. Ten filtr, który widzicie, jest stosowany w mniejszych ciągnikach, w mniejszych modelach serii R i M i tam wszystkich tych MC-kach, RC-kach. Tam się go wymienia, o tym za chwilę też powiem troszeczkę. Jak to było kiedyś z odmą? Pewnie większość z Was wie, odma ma nam odprowadzić nadmiar tych wszystkich gazów, które się tworzą w skrzyni korbowej silnika w wyniku, wiadomo, tam pracy tłoków, na zewnątrz, do atmosfery. Żeby to ciśnienie tam nie było za duże, żeby było po prostu takie, jakie producent tam przewidział. No ale niestety ekologia przyszła nam na ratunek, tak, i wymyśliła takie coś jak filtr właśnie odmy, po to, żeby gazy się nie przedostawały. W starszych modelach sobie to leciało po prostu na ziemię. W serii 6030 wiem, że weszło coś takiego jak separator oleju. To działało trochę na podobnej zasadzie jak ten tutaj widoczny i on miał po prostu odfiltrować poprzez taki tam w środku wkładzik, który też był bezobsługowy, oddzielić tą mgłę gazowo-olejową, tak, bo w tej mgle jest troszeczkę, są drobinki oleju. No i one po prostu, jak nie ma tego separatora, no to po prostu na tym wężu, który sobie tam zwisa przy silniku, no czasami skapnie tam jakaś kropka oleju. Ekologia też wypowiedziała temu wojnę. Tam wiem, że w serii 30 niektóre modele nawet fabrycznie miały ten separator oleju i to właśnie zapobiegało temu, że ten olej sobie tam już nie skapywał. On sobie wracał z powrotem do miski, do oleju, a te powiedzmy, a ta mgła, ten gaz, który już był pozbawiony tego oleju, sobie tam wylatywał na zewnątrz do atmosfery.
Ale niestety taki filtr, wiem, że z czasem się zapełniał i zaczął mieć przecieki. No jedynym ratunkiem było kupowanie nowego, który był strasznie drogi i zazwyczaj to się kończyło tym, że użytkownicy sobie to przerabiali na po prostu zwykłe kolanko wystające z pokrywy i zwisające sobie w postaci węża na glebę i tak to się kończyło, bo zabieg kosztował 50 zł plus parę naście, parędziesiąt tam powiedzmy minut roboty. No ale no w nowszych modelach mamy jak mamy. Jest to niestety już obieg no, częściowo zamknięty i uwierzcie mi, jest to bardzo ważna sprawa. Wielu użytkowników nie zdaje sobie z tego sprawy, że lekceważąc ten filtr właśnie w mniejszych modelach, tak, bo tu jest to bezobsługowe, aczkolwiek też czasami może się zatkać, no niestety wtedy jest komunikat i trzeba wymienić to na nowe, jest to bardzo bolesne. Ale z tego co wiem, to wytrzymuje ładnych parę naście tysięcy godzin, także nie ma dramatu. Przy mniejszych modelach ten oto filterek, na pewno wielu z Was, którzy mają właśnie mniejsze R-ki, M-ki, MC-ki, RC-ki, znajomy. I wielu z Was no, na pewno już miało do czynienia z takim zjawiskiem, że wyświetlił Wam się komunikat na zbyt wysokie ciśnienie w skrzyni korbowej, wymień filtr przewietrzania skrzyni czy coś takiego. Tam dokładniej tej treści nie pamiętam. I uwierzcie mi, i tu też znowu odsyłam do instrukcji, tam piszę jasno i wyraźnie, jeżeli ten komunikat Wam się wyświetli, to Wy możecie do końca dnia jechać tym ciągnikiem, ale po zjechaniu do zagrody to trzeba ten filtr wymienić. Dlaczego? Dlatego, że on jest już praktycznie całkowicie zatkany. A jak jest zatkany, to macie bardzo wysokie ciśnienie właśnie w tej waszej skrzyni korbowej. A wiecie, do czego to prowadzi? Aha, no właśnie. Prowadzi to do tego, że cierpi turbosprężarka w waszym ciągniku. Głównie turbosprężarka. Cierpią też uszczelniacze na wale korbowym z przodu i z tyłu, ale z tego co wiem, to one mają dość dużą wytrzymałość. Najbardziej uważam, że cierpi tu turbosprężarka i ona oczywiście od razu Wam się nie rozleci, ale jeżeli Wy sobie tak przedłużacie te wymiany, a to jeszcze 2-3 dni, bo tam muszę zamówić ten filtr, dobra, albo tam jeszcze mam 20 godzin do wymiany, nic z tych rzeczy. Nie wolno tak robić, po prostu, nie wolno. No chyba że chcecie zasilić konto pobliskiego tam serwisu czy mechanika, oczywiście to tak, to jak najbardziej, bo prędzej czy później skończy się to tym, że po prostu zacznie Wam puszczać uszczelnienie na turbosprężarce. A jak puści to uszczelnienie od strony gorącej przy tej turbosprężarce, no to ona będzie Wam pluła olejem do filtra DPF-a i niestety on się bardzo szybko zapełni. Jak się zapełni, to już mówiłem chwilę temu, co to będzie oznaczało. Kupa niewydanych tysięcy złotych, tak, które można wydać na cokolwiek.
Prosty filterek, wymiana jego w niektórych modelach jest trochę uciążliwa, chociażby w mniejszych właśnie MC-kach, RC-kach. Z tego co wiem, to tutaj chyba właśnie kolega Kula nagrywał film, no tam to, z tej wymiany, to tam to jest to faktycznie tak nieszczęśliwie zrobione, w M-kach i w R-kach większych tam jest troszeczkę więcej tego miejsca, no ale trzeba sobie z tym jakoś radzić. Warto ten filtr zawsze mieć na zapasie. Jeden. To jest mniej więcej jak filtr paliwa, nie? Bo jak filtr paliwa się zatka, no to wiadomo, że nie pojedziemy dłużej, bo nie ma mocy w silniku. On nie dostaje takiej dawki. Tu warto mieć ten filtr, dlatego że jeżeli się ten komunikat wyświetli, to trzeba go natychmiast wymienić. Naprawdę dojedźcie do końca, nie wiem, dnia, a nawet jeżeli jest ta możliwość, wymieńcie go natychmiast. Naprawdę będą dramaty za kilka, może nawet już za kilka lat. Jestem tego pewien. Z niewymieniania tych filtrów będą remonty turbosprężarek, będą regeneracje filtrów DPF i będzie masę innych trudności z tym spowodowanych przez ten głupi filterek, który no, producent tu przewidział, że on ma 1500 godzin wytrzymać. To średnio, powiem Wam z doświadczenia, z tego co słyszymy, to 500 godzin. Nie? To często jest tak, że do 750 się dojeżdża i tam już wali komunikatami. Więc jest to dość krótki okres. No to jest spowodowane tym, że mamy paliwa, jakie mamy. Nie? Bo stąd się bierze też masa tych zanieczyszczeń w tej skrzyni korbowej. To są właśnie różnego rodzaju sadze przelatujące jednak gdzieś tam do tej skrzyni przez pierścienie, bo wszystkiego pierścienie nie utrzymają, nie wypchną na zewnątrz. Warto to mieć, nie jest to aż tak drogi wydatek, ale na pewno w momencie, gdy się wyświetli komunikat, to warto to wymienić, bo nie szkodzicie wtedy turbosprężarce, która jest bardzo wrażliwa na to. A wiem, że w nowych ciągnikach dzisiaj turbosprężarka to nie jest 3000 zł, tylko zazwyczaj to jest 10 000 zł, których też nie trzeba od razu wydawać, nie trzeba sobie szkodzić. I naprawdę, naprawdę nie lekceważcie tego, to wpływa na kondycję waszego silnika w waszym John Deere. Naprawdę wpływa i to niebagatelnie. Ja bym nawet powiedział, że warto by było sobie to po prostu wymienić co te 500 godzin, na przykład jak ktoś robi wymianę w oleju silników co 500 godzin, to po prostu wymieniać ten filtr, nie czekać nawet do tego momentu, aż on się zatka i wyświetli wam komunikat, że już to ciśnienie jest wysokie, bo wtedy ono już jest po prostu wysokie i tak już ta turbosprężarka cierpi. A tak po prostu możecie się naprawdę ustrzec niepotrzebnych, kosztownych remontów. Wiem, że one będą jak plaga w tym kraju i wszędzie, gdzie te ciągniki są użytkowane z tymi filtrami, bo po prostu tak to się kończy. Tak samo to się kończyło i nadal kończy w samochodach osobowych, gdzie już wcześniej to zostało zastosowane i wiemy, że tak samo będzie w ciągnikach, tak? Nie są ludzie do tego przyzwyczajeni, wielu użytkowników sobie nie zdaje sprawy z powagi tego filtra. On jest moim zdaniem no, tak samo ważny jak filtr powietrza, o którym już mówiliśmy w jednym z poprzednich odcinków. Jeśli chodzi o plusy, to tak naprawdę jest jeden plus tego, że ten filtr jest stosowany w silnikach nowoczesnych, jest to fakt, że przy regularnej wymianie tych filtrów, nawet częstszej, dużo częstszej niż producent zaleca, bo tam te 1500 godzin, to tak jak już mówiłem, to się nijak ma z rzeczywistością najczęściej, to jest lepsza kultura w skrzyni korbowej naszych silników, lepsza po prostu czystość, mniej takich tych śmieci, tak, niepotrzebnych. I to jest tak naprawdę jedyny realny plus tego, że te filtry w tych silnikach są stosowane. Ale są jeszcze dwa ważne plusy, tylko że dla ekologów. Ale są. Pierwszy to to, że do atmosfery nam się nie przedostaje już ta mgła gazowo-olejowa, tylko sam gaz tak naprawdę, jeszcze odfiltrowany przez ten tutaj wkład. No i drugim plusem jest to, że tam ani jedna kapeczka tego oleju, o który zawsze tak płaczą ekolodzy, nie skapnie nam gdzieś tam na ziemię, czy na pozbruk, czy na posadzkę w garażu po przyjechaniu z pola, gdzie ten silnik sobie tam ostygnie i czasami tam po prostu para nawet wodna zadziała, która się tam zaraz dostanie i skropli. No i to są bardzo ważne plusy. Ekolodzy na pewno teraz zacierają ręce, że tutaj ratują planetę Ziemię przed tym negatywnym zjawiskiem. Ale tak naprawdę ja uważam, że więcej realnych to jest minusów stosowania tego filtra dla zwykłego użytkownika. I tutaj tak, to będzie w sumie podsumowanie tego, co powiedziałem. Pierwszy, najważniejszy minus, za każdym razem w momencie, gdy już nam się wyświetli komunikat, który też jest troszeczkę taki przeszkadzający, tak, bo tam non-stop nam trąbi ten ciągnik, że ten komputer w kabinie, że ten filtr jest przytkany, proszę wymienić, proszę wymienić, po każdym zapaleniu praktycznie to już potem się dzieje, dopóki nie wymienimy. To minus właśnie jest tego komunikatu. Minus jest też to, że w momencie, gdy on już się przytka i ten komunikat wyskakuje, to bardzo skracamy żywotność silników w tychże ciągnikach. No i kolejnym minusem jest to, że to niestety jest po kieszeni to się odbija, no bo też wymiana, no okej, on nie jest drogi ten filtr, ale przez 10 tysięcy godzin to będzie trzeba go wymienić pewnie tam z 15-20 razy, tak? No to już sobie policzcie, ile to jest. To myślę, że już są jakieś fajne wakacje, jakiś fajny, wypasiony weekend chociażby, tak? Albo inne, bardziej nawet sensownie wydane pieniądze w gospodarstwie, a tych dziur jest pełno. Ja bym powiedział, że minusów jest na pewno zdecydowanie dla Was jako użytkowników niestety więcej tego, że ten filtr jest, dlatego uważam, że trzeba się tego wystrzec i naprawdę, jeżeli ten filtr już mamy, posiadamy w ciągniku, bo kupiliśmy go niedawno i on go posiada, wymieniajcie go. Nie będziecie później wydawać pieniędzy na niepotrzebne remonty turbosprężarek, silników.
I nie mówię tego, że pod tym kątem, że my nie chcemy pracy, bo też prowadzimy serwis, ale tej pracy jest dosyć i tak, w innych aspektach, więc no po prostu nie dokładajcie <laughs> serwisowi, że tak powiem, jeszcze więcej. Zadbajcie o to i naprawdę można to zrobić we własnym zakresie. Wystarczy sobie to naprawdę zrobić co te 500, 750 godzin, to uważam, że jest maks. Nie czekać do momentu zapalenia się tego komunikatu, bo uwierzcie mi, wtedy to już i tak jest szkodzenie silnikowi, a im więcej takich momentów w życiu tego silnika mu sprawicie, to go po prostu wcześniej zabijecie, tak? I tyle. Myślę, że jeśli chodzi o filtr odmy i filtr DPF-a, to będzie tyle. Tak jak sami widzicie, raptem dwa filtry, niepozorne, a naprawdę masę bardzo ważnych, cennych tutaj spraw do wyjaśnienia. Warto sobie z tego zdać sprawę. Tak jak mówiłem, ten filterek jest bardzo ważny filterek. Nie lekceważcie go. Możecie sobie zapewnić dłuższe użytkowanie waszych silników właśnie poprzez dbanie o wymianę tegoże filtra. Nie przedłużajmy. Dziękujemy za poświęconą uwagę. Prosimy o subskrypcję, o ten dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych z naszych nowości. O komentarze, o też propozycje, co byście chcieli widzieć na naszych filmach, co byśmy mieli Wam pokazać albo co wyjaśnić też czasami. I trzymajcie się, do następnego.